Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test podkładu Fresh and Juicy z Lovely. Ma być to podkład nawilżająco rozświetlający z możliwością budowania krycia, więc jestem bardzo ciekawa, jak ten podkład sprawdzi się na mojej suchej skórze. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Ja ten podkład kupiłam w Rossmannie na promocji za 17 zł i 49 groszy. W cenie regularnej on kosztuje 34,99, więc dosyć sporo, ale bardzo często jest na promocji. Na opakowaniu czytamy następujące informacje. Rozświetlający podkład do twarzy z ekstraktem ze świeżego ogórka o średnim kryciu z możliwością jego budowania. Zawiera kwas hialuronowy oraz witaminę E. Pozostawia skórę naturalnie rozświetloną bez efektu maski, jednocześnie zapewniając długotrwały efekt. Średnie krycie z możliwością jego budowania. Do tego podkład ma być długotrwały i nawilżający. To brzmi dobrze. Ja mam odcień numer 02. W sumie były 4 odcienie, ale nie było testerów, więc wzięłam odcień numer 02. Mam nadzieję, że trafiłam z kolorem i że ten podkład nie będzie oksydował. Duży plus za to, że podkład jest dodatkowo zabezpieczony folijką. Tak wygląda ten odcień numer 02, jest dosyć żółty. On bardzo ładnie pachnie ogórkiem, to jest taki świeży zapach. Na twarzy już ten podkład nie jest taki żółty, ładnie się dopasowuje. Na początek rozprowadzę go palcem, a potem doklepię go sobie jeszcze gąbeczką, tak jak zawsze to robię. Nie ma problemu, żeby go rozprowadzić palcami. Bardzo ładnie wygląda. Nałożyłam na razie taką cienką warstwę tego podkładu i widzę, że on ma rzeczywiście średnie krycie. Podkład nałożony palcami bardzo ładnie wygląda. Ładnie wtopił się w skórę, ale ja go sobie jeszcze doklepię gąbeczką. W zasadzie nie ma takiej potrzeby, żeby go doklepywać gąbeczką, bo on już ładnie wygląda. Ale ja zawsze sobie podkłady doklepuję gąbeczką, więc też tym razem tak zrobię. Czuję, że ten podkład zastyga na skórze i to dosyć szybko zastyga, więc będzie długotrwały. Tutaj sobie jeszcze w okolicy nosa nałożę cieniutką warstwę tego podkładu, bo tutaj zawsze mam zaczerwienienia. Nałożę sobie również go na brodzie. Szkoda, że nie było testerów, bo ciężko jest wybrać dobry odcień tak na czuja. Mógłby być ten odcień trochę lepszy dla mnie, ale cóż. Troszkę go sobie również rozprowadzę na uszy, bo mam trochę zaczerwienione.
Tak jak mówiłam, ten podkład już zastyga, ale ja nie czuję jakiegoś takiego nieprzyjemnego ściągnięcia. Jest bardzo komfortowy. I tak wygląda ten podkład. Tak jak mówiłam, on dosyć szybko zastyga, ale nie ma takiego nieprzyjemnego uczucia ściągnięcia. Na skórze jest bardzo komfortowy. Wygląda bardzo naturalnie i lekko. Natomiast ja nie widzę, żeby był to podkład rozświetlający. Powiedziałabym, że on ma bardziej naturalne wykończenie niż rozświetlające. Przechodzimy do korektora i dzisiaj użyję korektora Eveline Wonder Match. Bardzo lubię ten korektor. Mam go w dwóch odcieniach, 15 oraz 01. I najpierw nałożę sobie ten odcień 15, a później delikatnie jeszcze rozświetlę tym numerem 01. Również jak zawsze niewielką ilość, która mi zostaje na gąbeczce, nakładam na powieki, żeby tutaj wyrównać kolor. Teraz dołożę sobie jeszcze odrobinę tego odcienia numer 01. Tak dosłownie odrobinkę, żeby tutaj troszeczkę rozświetlić. Użyję dzisiaj pudru Eveline Wonder Match z pyłem ametystowym. Tym pudrem pudruję również korektor. Bardzo lubię ten puder, bo on ładnie wygląda na skórze. Jest lekki i wygładzający. No a ja lubię pudry wygładzające. Do konturowania użyję palety Variete z Eveline. Jest to bardzo fajna, kompaktowa paletka, taka idealna na wyjazdy. Zajmie nam mało miejsca w kosmetyczce, a mamy w niej róż, bronzer i rozświetlacz. Ja takich paletek używam również do makijażu oczu. Wtedy ten makijaż jest taki spójny. No i ładnie wygląda. Tym samym bronzerem wykonturuję sobie również nos. Teraz róż. Nabierając ten róż trzeba uważać, żeby nie nabrać sobie rozświetlacza, jeśli nie chcemy takiego efektu, bo niestety te produkty nie są przedzielone w żaden sposób. I rozświetlacz.
Na koniec, tak jak zawsze, rozblenduję sobie wszystko jeszcze pędzelkiem Glam Shop T130. Ja nigdy nie pamiętam, jaki ma numer ten pędzel. Na usta nałożę błyszczyk Claresa w odcieniu 08. Podsumowując dzisiejszy test, jest to bardzo dobry podkład. On jest zastygający, lekki, bardzo ładnie wygląda na twarzy, jak druga skóra. Myślę, że można go zostawić nieprzypudrowanym i też będzie dobrze wyglądał. Ładnie wygląda nałożony palcami. Pomimo że na swatchu wyglądał na dosyć żółty, to jednak na twarzy ładnie się dopasował. Wystarczy niewielka ilość, żeby uzyskać średnie krycie. On nie jest rozświetlający, ale ma bardzo ładne, naturalne wykończenie. Na twarzy wygląda lekko i naturalnie. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tym podkładzie. Czy już go testowaliście? Jeśli tak, to jak Wam się sprawdził? Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.